Siemano. Dzisiaj zagramy sobie parę rundek w Brawl Stars. Powiedzmy Rico. Spróbuję wbić 25. rangę. Oczywiście zachęcam do dania lajka, dania komentarza, dania suba. Będę bardzo wdzięczny. Każdy, kto da mi suba, pozdrawiam go w kolejnym odcinku, a dzisiaj jeszcze będzie odcinek. Więc oczywiście pozdrawiam was na kolejnym odcinku, jak zasubskrybujecie teraz. Oczywiście jak będziecie słyszeli, że trochę gorzej mówię, albo będę pociągał nosem, no to mówię wam, że jestem chory. Znaczy nie to tak chory w 100%. Dobrze się czuję, ale ogólnie no trochę jestem chory. Więc się nie dziwić jak coś. No oczywiście jak ktoś będzie chciał ze mną zagrać, ma jakiś pomysł na film, albo jak być dobrym youtuberem, to proszę pisać w komentarzach. Oczywiście. Później dam jeszcze moje ID, będziecie mogli mnie zaprosić do znajomych. Jak zwykle, bo ja będę chyba dosłownie zawsze pokazywał ID. No więc patrzcie na rozgrywkę tutaj. Jak filmiki się wam podobają, to zostawcie tego lajka, to was nic nie kosztuje. Zostawcie subskrypcję, to was też nic nie kosztuje. Możecie dać nawet subskrypcję bez dzwoneczka. Wtedy nie będą wam wyskakiwały powiadomienia z moimi filmami i nie będzie wam to nic przeszkadzało. A ja będę się cieszył ze subskrypcji. Więc zostawiajcie bez dzwoneczka, żeby wam nie wyskakiwało. Lecz jeżeli podobają wam się filmy, no to zachęcę was do dania subskrypcji z dzwoneczkiem. Oczywiście. Dzięki w ogóle za oglądanie, nie musicie nawet. Nie zmuszam was do dania lajka, ani subskrypcji. Ale jeżeli obejrzycie mój odcinek, będzie mi bardzo, bardzo miło. Albo nawet napiszecie jakiś miły komentarz. Albo nawet i niemiły, jak chcecie mnie zwyzywać. No to piszcie. Mi będą leciały wyświetlenia. Więc ogólnie dzięki, jeśli coś dacie pod tym filmem. Kurde, już się tak rozgadałem normalnie, że... Priwiet, priwiet.
Możecie wpisać, że jestem botem, jak coś. Mi to nie będzie przeszkadzało. Myślicie sobie, po co ja w ogóle nagrywam te filmy? Jakie masz plany na karierę? No to ogólnie moje plany, nawet nie na karierę. Moim wielkim celem jest wbicie 50 subskrypcji. I gdy będę miał te 50 subskrypcji, będę nagrywał live'y, bo na YouTubie nie potrzeba żadnego ograniczenia wiekowego, można od 0 lat mieć YouTube'a i można na nim nagrywać live'y chyba też od 0 lat. A na TikToku jak nagrywam live'a, to raptem jest wielka pretensja. I mam zbanowane, więc muszę robić live'y na YouTubie. Więc ja te odcinki robię tylko po to, żebym wbił te 50 subskrypcji. Wysyłajcie oczywiście ten filmik do znajomych, żeby też zobaczyli, dali lajka, zasubskrybowali i też wysłali do innych znajomych. Tutaj mi nie zależy na żadnej kasie, tylko po prostu na nagrywaniu live'ów. Bo chcę prowadzić live z widzami. To było takie piękne, naprawdę. Moja kariera się zaczynała, to było po 20 osób na live. Normalnie to były najlepsze dni mojego życia. No, nawet trochę zarabiałem. No rozumiem, no po 2 grosze, ale zarabiałem. To było spełnienie moich marzeń dosłownie. Ale TikTok musiał je zbanować. Dosłownie, TikTok zbanował moje marzenie. Nie wiem, czy nie usunąć TikToka i zainstalować jeszcze raz, żebym wbił od nowa te 1000 subskrypcji. No w sumie tak sobie czasami sobie myślę, ale no nie no, ja mam tyle tutaj znajomych, tyle tutaj ogólnie, nie no, po prostu nigdy bym tego nie zrobił. Nigdy. Ile trwa filmik? 5 minutek? No to zrobię taki 10-minutowy. Ale jeżeli znowu mi nie zadziała, to normalnie już normalnie się tak wkurzę, że nie wiem.
Jakbyście chcieli wiedzieć, to nagrywam od gdzieś może 2 koła 22. Na TikToku oczywiście, a na YouTubie nagrywam od 2 koła 24 z jednym shortsem, a dopiero w 25 się pojawi jeden filmik, teraz to będzie drugi. Ogólnie wstawiłem ten sam filmik co na YouTubie i na shortsach. I właśnie chyba tym sposobem też tak wstawię parę filmików, co robiłem na TikToku, wstawię je na shortsy. No i wtedy może zdobędę też parę subów, więc to jest też mój plan. Albo ogólnie moim pierwszym celem jest wbicie 5 subów. Tak, 5. Później 10, wiadomo, 20. Aż w końcu wbiję te 50 subów moich wymarzonych. Może to potrwać nawet pół roku, może to potrwać nawet rok. No i raczej maksymalnie rok, bo więcej to już mnie zniechęci. Mam jednego kolegę, który jest tak sławny, że ma tam z 15 subów. Pozdrawiam Igora. A może ma już więcej, nie wiem, bo niepotrzebna na twój kanał, sorry. Ale w ogóle czasami tak myślę, po co ludzie dają, lajkują filmy i subskrybują takich małych osób, jak mają różne potężne filmy jakichś osób, które mają po parę milionów subów. Tak się czasami zastanawiam. Jeżeli naprawdę ktoś da subskrypcję, to jest naprawdę bardzo miłe, że subskrybują i jakąś osobę, co ma normalnie 2 miliony subów, a subskrybują też osobę, co ma 2 suby. Właśnie to jest bardzo miłe. I że w ogóle macie czas na oglądanie jakichś takich małych debili, co mają po 2 suby. Ja mam aktualnie na dzień dzisiejszy 2 suby. No, więc... O, 24, nawet nie zauważyłem. No to 25 się uda na tym filmiku. 8 minut, no to już ten próg YouTube'owy przekroczony. Bo taki odcinek to się powinien nagrywać przynajmniej 8 minut, żeby to tam parę wyświetleń było. Czy coś. No więc wbiję 25. Pokażę wam moje ID, jak na każdym odcinku. I będę kończył.
Ale ten Dynamike normalnie. Dynamike. Ogólnie będę robił też odcinek z gameplaya Poland Brawl. Z gameplaya Poland Brawl, tak.
Where will I put my friend?
Nie, nie myślę sobie, że to jest jakaś gra na telefon, że można sobie pobrać i to będzie jakaś moja gra. Nie, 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 to nie jest w ogóle w tym stylu. To jest gra na papierze. To jest gra na papierze, w którą będą mogli grać dosłownie osoby, które mam w szkole. Takie info. Będzie gameplay, może będę robił brawl talki takie z Poland Brawla nawet. No ogólnie to był mój pomysł, później mój kolega ma Paper Brawl, no w sumie sama nazwa wskazuje. Ale kiedyś może zrobię swojego Brawla. Gdyby mi się udało, to by było piękne. Po prostu jakby mi się udało pobrać tego Brawla, zmienić w nim parę szczegółów. Jak ktoś tak umie, no to napiszcie, na przykład zrobić swoją aplikację, pobrać Brawla, trochę go zmodyfikować i dać, żeby ludzie mogli w niego grać. Jak ktoś tak umie, no to proszę mi napisać, bo naprawdę by mi się tak coś przydało, bym stworzył swoją aplikację i bym był sławniejszy oczywiście. I bym stworzył takiego Poland Brawla, ale jako aplikacja. Na przykład jakieś skiny bym sobie dodał, albo jakieś postacie nowe. Albo bym zrobił jakąś mega niezbalansowaną postać. No to by było fajne. Bardzo fajne. Jak macie jakieś porady, to proszę piszcie w komentarzach ogólnie. Ej, że tylko ja usłyszałem, jak tam Rico mówi, czy tam ktoś tam mówił, no chyba Rico. Ja usłyszałem takie coś, ja walę i coś tam, coś tam. Normalnie ja usłyszałem, jak Rico mówił, ja walę. Normalnie Rico tak powiedział i się dowiedział. Matix tu rymuje i się za chwilę porymuje.
I'm so shiny.
Gorzkie żale odkrywam czule i się tutaj pojmuję i zajmuję się i się zajmuję graniem w Brawla. To będzie moja pierwsza walka. Yo!
W sumie nie wiem, po co ja takie ryby mówię, czy tam jakieś rapy, to tylko mi nabija cringe. Podoba wam się taki cringe, czy nie? Ktoś takie coś chce oglądać? Czy raczej w ogóle nie chce i to ma się zmyć z tego świata na koniec świata i jeszcze dalej. Na przykład mi się wyświetliło stary spier... na koniec świata i jeszcze dalej. Jakby gracz Brawl Stars ma nick stary spier... A tytuł gracza Baza Astrala na koniec świata i jeszcze dalej. Stary spier na koniec świata i jeszcze dalej. To było piękne. Po prostu. Ej, ale dobrze, że na tej pizzy jakby na tym trybie nie ma tak, że na przykład jakby był koniec czasu, to że jakby kto ma więcej tych procentów, to wtedy jakby że wygrywasz. Dobrze, że tak nie ma, bo jakby tak było, to bym przegrał z dwa razy więcej rund tutaj. Jakby tak było, no to to by było mniej grywalne i bym to aktualnie nie grał chyba. Leci, leci normalnie. Pyk. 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 Nie! Jessica musi to zrobić. Lecisz surgę. Albo czy chcecie jakieś tam filmiki z innej gry, czy tylko chcecie tylko z Brawla? Na przykład z Stumble Guysa. Minecraft to raczej nie. Minecraft soon. Minecraft soon. Minecraft soon. Minecraft później będzie. Może pół roku gdzieś będzie może nagrywany Minecraft. Czemu? No to już się dowiecie. 15 minut, tak no to może się uda i 20. Może się uda. Nie wnikać w dźwięk, bo sobie będę wycierał nosa. No bo jestem chory. Dobra, jestem.
Rzym 64 coś tutaj próbuję robić. Ale skillowy Rzym 64. Dobra, ja mam jedno zdanie o Brawlu, z którym nikt się ze mną dosłownie nie zgadza. Że Piper? Piper? Jaka Piper? Pepper chyba. Albo Papier. No, że Piper jest no-skillowa. Kto tak uważa, to niech napisze. To dosłownie tak nikt nie uważa. Ale ja uważam, że Piper jest no-skillowa. Albo dobra, nie no-skillowa, tylko low-skillowa. Jakbym miał wybrać mid skill, skill, low skill. Jakby no tak, że bez skilla, jakby no skill, low skill, czyli taki słaby skill, mid skill, średni skill i skill, no to jakby do dobrych tam umiejętności, dobre umiejętności, to bym ją wybrał na low skillową, szczerze. Nikt się z tym nie zgadza. Każdy myśli, że Piper jest skillowa, ale ja chcę to zmienić. Piper nie jest skillowa. Nigdy nie była. Przecież ona z daleka zabija ludzi na hita, dosłownie. Dosłownie, plus jeszcze jej ten gadżet wkurzający, że tak cię odpycha i później piu, piu i już cię nie ma na mapie. Dosłownie. Bo zobacz, tego Rzyma 64 to Piperka prawie na hita zrobiła. 3, 2, 1. Przegrana! Tu, tu, tu. No i przegrana, naprawdę. Kurde, no już normalnie już na paru tych filmikach próbuję wbić tą rangę, ale nie wbija się. To coś się nie wbija. Dobra, macie moje teraz ID. Amuset Strady Matix. Amuset z dużej, Strady z dużej, Matix z dużej. Skopiujcie sobie. No i ogólnie na razie. Pa.